Siemanko, z tej strony DvKrzychu, a ze mną jest Serku, który nie wiem gdzie jest. I...
Ta, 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 ta. Dzień dobry.
Dzień dobry. Dzisiaj sobie zagramy w Blitz na serwerze Hypixel. No.
Co ty nie powiesz?
Ten serio?
A jazda! Ja chcę pierwszy, ja chcę pierwszy.
Dobra. Na którą arenkę wbijamy?
Ty wybierz.
Którą wybierasz, bo tu ja tu nie gram, ty jesteś weteranem.
3, 3, 2.
3, 2, okej. I nie zapomnij sobie broni wybrać, ale to jeszcze nie tutaj, okej.
To jeszcze nie tutaj.
To jeszcze w poczekalni się czeka.
Czekamy, czekamy, czekamy.
No to myślę, że cięcie zrobimy. Witamy z powrotem. Dobra, wybierz sobie broń.
Wybieram sobie... Charmander O, to nie Pokemony.
Jaki Charmander?
Nie Pokemony, sorry, sorry, sorry.
Charmander. No właśnie. Ja dzisiaj poradnik nagrywałem, weź mi nie mów.
Dobra, teraz na wizji. Teraz na wizji mogę ci serdecznie pogratulować 64 widzów.
Dziękuję. Nawzajem.
Ostatnio patrzyłem i było 64. Także naprawdę.
A ja ostatnio patrzyłem, ja 62. Też ci gratuluję.
No, no, ścigamy się tak po przyjacielsku.
No. No.
Trzeba dogonić moto, trzeba zrobić taki trzeba zrobić.
A ile on ma w ogóle?
220.
O kurde. Ciężko będzie.
No.
Dobra, idziemy. Się zagadaliśmy. No miskę mi tylko zostawili.
Lol, gdzie idziesz? Gdzie, dobra, chodź, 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 chodź. Tam, dobra, idziemy.
Gdzie jesteś?
Tu, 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 tu.
Okej.
Derp. Dobra, mam tą.
Jedziemy.
No, siekierę kamienną, także będziemy koksić tutaj.
Ja mam te spodnie. O kurde, biją mnie.
Plecy!
Szmaty!
Dobra, dobra, pobiłem go. Uciekł.
Czekaj, gdzieś... O, jest skrzynia.
Mam cię złapać.
Skrzynia. Skrzynia. Zarąbałeś mi. Ty.
Żebyś miał się czym bronić, kurde.
Ty. Ty.
<laughs> O, skrzynia.
Ja ci dam.
Chapaj, chapaj, krzyk.
No, czekaj.
Krzyku, chapaj. Masz tutaj enchantowane.
Ja mam lepsze. Ale dzięki. Dobra.
Dobra. Mamy mieczek.
Szukamy tu kajnok. Czy czego? O.
Chodź na dół, tam na dole będą skrzynki.
Czekaj, tu jest coś. Tu jest spawn. Okej. Spierniczam stąd. A ty gdzieś mi polas.
Kujrzyj. Tu jestem za tobą.
Tu jesteś, okej.
Idźmy, idźmy.
Hasaj. Szukaj, szukaj skrzynek. O kurde, tu są, biją się. Uciekaj. Ja nie mam eku.
Na shifcie, na shifcie, na shifcie, na shifcie.
Nie chcę się potem stracić.
To 7, 8 HP!
Mój ty przyjacielu.
On ma 8 HP! Człowieku, jemu się regeneruje HP. Dobra, dobra, dostał, dostał.
Płynę po ciebie. Płynę po ciebie, lagi mam.
Nie ma szans, nie ma szans, nie ma szans. Przegra, przegra, przegra. 5 HP. Fuck!
Bij go spokojnie.
Jest, jest,
Ja tam idę po skrzynkę. Jest taka skrzynka? Czy jest taka skrzynka, lol?
Nie chciałbym ci nic mówić, ale mam fraga.
Zauważyłem. Leży to, nie?
Dobra, ty tutaj obsmyruj skrzynię. Ja tutaj też...
Nie, tu nie ma żadnych skrzynek.
A ja mam kamienny miecz.
Okej. Serio?
Aha. Ile mam strzałów?
Masz coś dla mnie?
Mam 5 strzałów.
O, ja mam złoty miecz. O. Mogę ci drugi.
Pokój, pokój. Pokój, pokój. Chodź, idziemy po skrzynki.
Okej. To już ogarnąłeś, myślę. No nie ogarnąłeś.
Jeszcze nie wszystko.
Co tak klikasz? Bijesz kogoś?
Nie. Zbieram. Zbieram żarcie, żebyśmy nie umarli z głodu.
Myślałem, że kogoś bijesz, nie?
Fajnie.
Tak po przyjacielsku pobiegnął się popatrzył, jak się bije.
Był to... Okay. Kolejną butelkę expa, która mi się może przydać. Bo prawie, prawie stak tego. Stak bułek. Z siana.
O, tam jest gościu. O, tu jest żarcie. Matko.
Jakbyś nie dał rady, to powiedz, to przybędę.
O, skrzynka. Lol. Epicko. Żarcie jeszcze.
Zjadłem steaka.
Czaisz, że pod tym zbożem znalazłem skrzynkę. Ej, gościu do mnie idzie! Pomóż mi.
Szybko idę!
Pomóż mi, pomóż mi, Serku.
Już pędzę!
Pomóż koledze w potrzebie.
Już pędzę! O!
Kurwa, zabił mnie. Ja nie zauważyłem, laga miałem.
Idę cię
Ja
pomścić. Idę cię pomścić.
Serio?
Idę cię pomścić.
Wyjebało mnie ze serwa.
Pozdro.
Witamy na kolejnej arence po moim mega failu z lagami. I tak, Serku przegrał tamtą arenkę, brawo.
Okazało się, że kiedy zabiłem gościa, gościu drugi z pełnym HP rzucił się na mnie. Deathmatch na 3 osoby są do dupy. Też już tak miałem.
Bo nie było. Bo mnie tam nie było.
Też już tak miałem raz, że miałem deathmatcha 3-osobowego. Miałem oczywiście Blitzstar full wykokszony set. No i oczywiście dwóch się na mnie rzuciło.
No wiesz, my możemy się na kogoś rzucić. Może to być to samo.
Właśnie, teraz trzymamy się razem, bo naprawdę ostatnia ręka poszła do bani, tak, tak ostatnio.
Ej chłopie, mega fail, mówię ci.
Dobra, mam 6.
Dawaj mi siekierę.
Boże. Chodź, chodź Krzychu, plecy.
O kurwa.
Uciekaj! Chodź tam, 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 tam.
Spierdalaj.
Follow me.
Mam lagi.
O, yeah.
Piknie. Poszedłeś do wody.
There. Gdzie ty jesteś?
Gdzie jesteś?
O, tu jesteś, dobra. Chodź, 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 musimy...
Chodź. Tam jest skrzynka, tam jest skrzynka.
O.
Wiesz, tam zabezpieczaj tył jak coś. Ja zabezpieczałem tył z przodu. Przodu.
Mam hełm.
Helmet.
Zabezpieczam tyły.
Masz helmet.
O, czekaj, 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 czekaj.
Masz helmet.
Sprytnie Hypixel to ukrył.
Ej, właśnie, właśnie, właśnie. Właśnie, właśnie.
Dobra, itemki. Zaraz.
Itemki właśnie.
Potrzebujesz hełmu? Chodź, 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 chodź.
Ta? Ej, za tobą jest! Gościu! Gościu!
What the fuck? Za tobą też jest!
Pierdolisz!
Kurwa.
Pomszczyk chuja. Pobiłem go.
Dzięki.
Ale ja sobie nie dam tu rady.
Lol. Lol, walnąłem go hełmem i nic mu nie zadało obrażeń, nawet pół serducha.
Bez ciebie.
Chociaż był critical nawet. Nie zdążyłem przemienić i kurde.
Lol. Bierę wszystko EQ jak coś.
Okej.
Ubieram się. Ubieram się.
Trochę szkoda, że nie mogę cię spektować. Musimy napisać do Hypixela, żeby nam dał tego.
To musisz kupić sobie VIPa.
Nie, wystarczy, że napiszę do Hypixela, że jesteśmy youtuberami.
<laughs>
I nam da YouTube'a. Człowieku, jesteśmy youtuberami, wrzucamy filmiki na YouTube.
Ale to chyba jest jakaś... Od jakiejś liczby tych graczy, myślę.
Oj tam, zrobi nam kurczę wyjątek.
W sumie.
Blitz za 3 minuty.
Tak? To czyham na tym, na spawnie.
No. Idź na spawn, bo naprawdę warto.
Jestem na spawnie.
To dobrze, to czekaj tam. Jeżeli weźmiesz tego Blitzstara, to weź Lucky Charm, złotą sztabkę złota. Złotą sztabkę złota.
<laughs> To już tak powiem.
Sztabkę złota. Ona, to powinno być napisane Lucky Charm. Na dolnym pasku będzie.
Okej.
I ona daje ci expa i sobie enchantujesz tam.
Ale fajnie.
Koksem jesteś. Wygrywasz. Areny.
Czekaj, bo ja tą skrzynkę na widoku.
No, wszyscy ci robią dobrze, bo jesteś wykokszony.
Wszyscy mi robią dobrze, jak to zabrzmiało. Lol.
No bo tak powiedziałem.
Ej! Lol, jakie tam itemy były. Dobra, nieważne. A, bo ważne, ważne, bo tam trzeba iść.
Pamiętaj, pamiętaj. Jesteś zwycięzcą.
<laughs> Słyszałem to.
Jesteś zwycięzcą. Chociażby się wszyscy śmiali, pamiętaj, jesteś zwycięzcą.
Ale oglądałem to, człowieku. Nie wiem, co to miało być w ogóle.
To jest filmik motywujący.
A,
Pierwszy na polskim YouTubie. Jesteś zwycięzcą, jesteś zwycięzcą, jesteś zwycięzcą.
jest.
I pamiętaj, że nazwałem ostatni odcinek z tobą, kurczę, że jesteś mistrzem SG. Jednak to, że wygrałeś te dwie areny...
Tak. Ale ty musisz się postarać, bo ty przegrywasz cały czas.
No, z czego drogą, kurczę, na farcie. To świadczy coś przecież.
Będę ten Big Star, czy nie? Blitz Star, ja mówię Big Star.
Jest błąd. Guess who's back, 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 back again, again. Zaraz wracam.
Ja to w ogóle nie patrzę na graczy, czy tu łażą jakieś... Za minutę, okej. To się skampi na górze, nie? Okej. A tu na górze też są skrzynki, lol. Tak, tylko nie przemyślałem tego, że nie mam żarcia. A tu są te przecież. Crafting table. Okej. Czyli chyba Blitzstar się pojawił. Albo ktoś... Oh fuck you bitches! Idź ode mnie. Kurwa. Serku jesteś? Jest. Halo? Halo? Jesteś? Dobra. Zrobimy cięcie do kolejnej arenki z Serkiem. Ja myślę, że będzie nie zwiał gdzieś, albo mi się net zawiesił. Ale zrobimy cięcie i widzimy się w kolejnej arence. No, witajcie na kolejnej arence. Te poprzednie drugie były mega sfailowane i myślę, że
Dobra herbata.
trzecia będzie lepsza.
I tu mi już pisze jakiś fan DvKrzychu Team. Ha, chciałbyś. Nie ze mną te numerki.
<laughs> Ale chmura wielka, ja pitole.
<laughs> Ja włączoną chmurę. Chmur.
No właśnie, ja nie mam Optifine'a.
A, oczywiście nie mam. Dobra.
Wow.
A właśnie, klasa, klasa, klasa.
Keep fight.
Gdzie biegniemy? Chodź, tam biegniemy, tam.
Gdzie? Dobra. Gramy. Okej, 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 okej.
Miecz, miecz! Kurw. Ale gościu mnie bije.
Lecę, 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 lecę. Uciekaj.
Fuck, fuck, fuck. Spierdala.
Mam hełm, mam hełm. Mam hełm dla ciebie.
Gościu mnie bije. Gdzie ty jesteś?
No poszedłem w tą stronę. Fuck. What the fuck?
Lol, mam cofki.
Do góry, do góry.
Cofki mam.
Do góry. Uciekaj do góry, szybko.
Ja tam do przodu biegnę cały czas.
Ja się cofłem.
Ej, gościu mnie bije, gościu mnie bije.
Wracaj się!
Spierdala.
Uciekłeś?
Spieprzyłem, no.
Gdzie jesteś? Oni tutaj mają team.
Wiem właśnie, ja uciekam.
Gdzie jesteś?
Staram się uciekać. Gościu idzie.
Ej, kolejny team! Ile tych teamów jest?
Fuck, tam był stone'owy ten był miecz. Fuck.
Zginąłeś?
Jest, mam stone'owy miecz.
What the fuck? Oni tutaj wszyscy biegają ze stonowymi mieczami. Ej, ta runda jest cholernie epicka trudna.
Nie wal. Nie wal, nie wal, nie wal. Idź stąd, idź stąd.
Dobra,
Nie wiem, czy ktoś mnie goni, czy nie. Nie gonią mnie, dobra, idę tam.
okej, zginął?
Spokojnie sobie przejdę tutaj.
Okej.
To jest strollowane, okej. Może gdzieś tam odnajdziemy się na zakręcie.
Okej, jest kolejny gościufa. Oj, Krzychu!
Ja!
Jakbym cię zbił.
O. Idzie tu, idzie tu kolejny. Bierz go. Bierz go.
LOL!
Idź, bo cię zbiję.
A to ten Seklorys.
Kolejny! Kolejny! Uciekaj, diamentowy!
Fuck, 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 jak są zbugowani. On ma diaksowy miecz!
Wiem właśnie. Zginąłeś.
On miał diaksowy enchantowany!
Goni mnie, goni mnie, szmaciarz. Ła! I czemu te odcinki nie wychodzą?
Nie.
Dobra, ostatnia, już na serio ostatnia.
Ja pierdolę. Dobra, wracamy za chwilę. Siemanko <laughs> na kolejnej arence.
Dobra herbata. Na toczkę.
Do tych poprzednich to ja nie mam słów.
By po prostu tak do dupy jak nasze subskrypcje.
Kompletnie. <laughs> Pojechałeś po mani.
No bo serio, na mało jest subskrypcji. Nie powiem. Nie powiem, oczekiwaliśmy więcej. Ale cóż, każdy zaczynał mając 3 widzy, 3, 3, 3, nie, 50 widzów na karku.
Jak dla mnie to ja mam już sporo. No nie?
Nie wiem, to jakieś też wyróżnienie. 3, 2, 1.
I klasa, klasa, klasa! Jest, wybrałem.
Już.
A do skrzynek nie zdążę.
Dobra, ja się tu znajdę mieczek.
Chodź, chodź, chodź.
Mam zegar. Chcesz? Gdzie jesteś?
Nie chcę. Tu chodź.
Fuck, nie widzę cię. O, tu jesteś, dobra.
Chodź, tu, tu. Tu, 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 tu. Pójdziemy gdzieś. Widzisz mnie?
Tak, widzę cię.
Idziemy.
Lol, ale mam lagi. Jeszcze się zaraz okaże, że to ja.
Przedtem zaczynaliśmy nową arenkę, to mi Minecraft przestał działać.
Taki fail.
Znowu fail. Nie dość, że arenki sfailowane, to Minecraft jeszcze się sfailował. Nie powiem, że skraszował, bo się nie skraszował, tylko brak odpowiedzi.
Czyli skraszował.
Na starku miałem cię bić, ale po krótkim zastanowieniu myślałem, że jednak.
Po krótkim zastanowieniu. Krzychu, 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 gdzie jesteś?
No to tu.
Aha, dobra. Chapaj, chapaj, chapaj. To jest lepsze niż barwione. Co ty wziąłeś?
Barwione.
Co ty wziąłeś za kasę?
LOL!
Masz miecz?
Nie mam. Wziąłem tą... Nie zdążyłem.
Pierwszą z brzegu.
Pewnie nie zdążyłem wziąć. Fuck, man, jakbyś miał drewniaka, to daj. Okej?
Jak? Co?
Jakbyś miał drewniaka.
Mam.
No to...
Gdzie? A co? A.
A masz swój?
Tak, oczywiście, mam złoty.
No okej, idziemy.
Chodź do tego wielkiego koloseum.
Będzie tam się da dobrze.
Ale tam się w ogóle da wejść.
O, tu jest wejście. Trzeba uważać na pułapki. No, to jeszcze zginę.
Nie chciałbym ci nic mówić, ale jak tak dalej pójdzie, to chyba i ja skraszuję.
Ej, no. Ja mam tu głosy zaraz tego.
Dobra.
To właśnie.
Ja wbijam na górę, tak PTW.
No ile jeszcze tych schodów? Masakra. No pewnie się zeskoczę na dół. No pierdziele. Dzięki za zegarek.
Zawsze do usług. LOL. Nie, tylko nie crash. Nie. Jest. What the?
<laughs>
Ej, ktoś tam jest na górze, tak by, tak, no.
Ja jestem.
What the? Nie.
<laughs> Ile jeszcze tych schodów? Masakra, ile tego jest. Okej. Wszystkie opróżnione. By to jest mać.
Dobra, chodź na dół.
No już lecę, no.
Tak, nie chciałbym ci nic mówić, ale ja zaraz zginę.
Gdzieś na dół to był. Ej, tu jest gościu.
Poszedłem na dół.
Strzela do mnie, strzela do mnie.
Zszedłem na dół, także chodź na dół szybko.
Nie, ja tak nie skakam. To masz coś do jedzenia?
Tylko zgnimy.
O kurde. Ciężko, bo ja mam 4 serduszka.
To schodź na dół szybko. Dam ci te lepsze. Ważne, żeby ci się zregenerowało HP, bo tam żarcie to... no. Ważne, żeby ci się HP zregenerowało. Ile tam masz tych głodu?
No, naregenerowane zgniłem. Okej.
HP 2. Nie, to nie. Zaraz dostanę za flya. A nie, nie, nie. Dobra, idziemy szukać tych skrzynek naprawdę. O. Lag. Okej.
Ja też mam lagi.
Mam dwie nicie.
9. O, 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 o.
O, lago, lakusto.
O, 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 P, o, mam coś do żarcia. I łuk. Chcesz łuk?
Nie! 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 Proszę! No nie!
Co?
Zginąłeś. Kto cię zabił?
You were kicked from that server for flying.
Ja pierdolę.
Do you have a laggy connection? You were spawned in limbo.
Nie, to na tej arence już będziemy kończyć.
Nie ma sensu już nagrywać, to są takie failowe. Założę się, że zagramy sobie.
Ej, człowieku, w życiu takich filmików nie miałem.
Że jak zagramy sobie bez nagrywania, to będzie pięknie wszystko ładnie.
Ej, lol! Lol, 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 lol. LOL, dwóch gości na mnie. Motherfucker. Uciekam. Tak, jeszcze miecz zgubiłem. Okej. Gościu idzie na mnie.
Spróbuj zrobić coś takiego, że z Criticala go weź, a później do tyłu, a później znowu z Criticala.
Drewnianym mieczem, człowieku.
Aha.
Tylko że ja mam cofki. SerqHD left. Ej, on nie strzela łuku, z łuku nie strzela.
Muszę zrobić relog. To zbiegaj na prawo, na lewo.
Ja mam jedną strzałę tylko. Tu jest.
Ale mam lagi.
Trafiłem go. Chodź tu.
On, zabrałeś mu, jeżeli z Criticala go wziąłeś, to 8 HP mu zabrałeś.
No, zabił mnie.
No to pozdro.
Nie miałem szans, człowieku. Dobra, chodź. Chodź na lobby jedynkę, pożegnamy się z widzami.
Chciałbym.
Aha, bo ciebie skikowali, tak?
Nie skikowali mnie, tylko Minecraft mi się skraszował.
Aha. No to żegnam się, żegnamy się z wami.
Czekaj. Masz czekać. Masz poczekać.
Jeszcze się nie żegnamy z wami, czekajcie.
Masz poczekać.
Czekajcie jak coś, czekajcie, czekajcie, zaraz się pożegnamy. Okay? Ten siorbi krótko.
Dobra herbata, dobra herbata, dobra herbata, dobra herbata. Naprawdę musisz spróbować mojej herbaty.
Jakiej herbaty? Zareklamuj się.
Dobra, piję herbatę z mlekiem.
<laughs> Ja pierdolę. Człowieku, dzisiaj nie mam siły już, okej. Tyle faili, że masakra.
Też mnie plecy bolą.
Wiesz co, mnie plecy bolą, bo ja mam na plecach miecz.
Co, masz kurz na plecach?
Ja mam miecz na plecach.
Ha. A mnie plecy bolą, bo sobie przeciążyłem. Znaczy przeciążyłem. Przez wakacje siedziałem w jednej pozycji, no i się naderwało trochę. No, siedzenie na wakacyjnych live'ach daje popalić jednak. Ale na przyszłym roku na wakacje też będę chciał wejść na live'y takie codzienne live'y.
Ja się już nie mogę doczekać tego. Dobra, Serko wbił. Będziemy się żegnać z wami. Gdzie tu się postawić? Chodź. Do publicznej fontanny.
Starożytna sztuka wchodzenia na fontannę.
Dobra. Zasłonię ciebie. Okej, żegnamy się z wami. Jak się wam spodobało, o dziwo, to polajkujcie. Jeśli chcecie komentować, to komentujcie. Wbijajcie na kanał Serka i trzymajcie się, narka.
Pa.